Nie możemy zagwarantować, że w ciągu 5 lat nie zadzwoni do ciebie papież. Albo pani w sklepie nie powie, mogę być winna grosika? Ale możemy ci dać 5-letnią bezpłatną gwarancję na telewizor Funai. A jeśli pojawi się martwy piksel, wymienimy ci telewizor. Funai, widzisz jaki dobry?
Nowakowie i konto na każdej poczcie.
Stójcie!
A niech to.
Gotowe! Należy się całe 40 zł.
Pieniądze zostały w domu.
Pieniądze to się trzyma w banku, bo mogą się przydać.
Nawet gdyby, to gdzie ty tu bank znajdziesz?
Znajdziesz na poczcie. Bank pocztowy, masz konto za darmo.
I wypłacisz też za darmo.
Konto Standard. Otwarcie i prowadzenie 0 zł. Zaufało nam już ponad 900 tysięcy klientów. Bank Pocztowy. Na każdej poczcie.
Z wygodnym internetem mobilnym Orange Free dajemy Ci coś, co wszystkich kręci. Nowoczesny laptop Samsung RV511 z dużym filmowym ekranem i obudową, na której nie widać śladów palców. Już od złotówki. Dziś zmienia się z Orange.
Cywilizacja, psychologia, nauka i rozrywka. Sponsorem programu Galileo jest wydawca miesięcznika Focus.